Cześć, tu Taoczin yy, i chciałem was poinformować o pewnym fakcie, a mianowicie, że wyjeżdżam. Wyjeżdżam na tydzień, znaczy właściwie tak nie, że bezpośrednio, tylko najpierw sobie jadę do Ustki, potem w, na konwent Newcon, o którym już wcześniej mówiłem. Łącznie nie będzie mnie tydzień. Wrócę w niedzielę wieczorem. I tak, mam ponagrywane trochę filmów na zapas, ale tych filmów nie jest jakoś wybitnie dużo, więc nie spodziewajcie się jakoś wybitnie e, cudów, niewidów, tak. Ym, jest jeden odcinek Mistrzów Brązu w tym tygodniu, po prostu się nie wyrobiłem, żeby nagrać dwa, ale w tym odcinku jest dodany bonus i tam jest powiedziane, co trzeba zrobić, a właściwie trzeba wbić tysiąc pięćset łapek w górę, żeby następnego tygodnia były trzy. I jeszcze gram z pami, więc jest w ogóle ciekawie. Eee, tak, to jest to. Kolejna sprawa. E, moje słuchawki da, dały ciała tam na U S B, bo coś tam zaczęło się pierniczyć i psuć. I tyle. I mam tutaj takie teraz, jakie mam założone, to są Syberia V dwa Steel Series. Mm, tak. Tylko problem tkwi w nim taki, że one nie są na U S B, tylko są na zwykłego jacka. I możecie słyszeć taki pogłos. Pogłos i właśnie, znaczy po, właśnie nie pogłos, tylko bardziej szum w tle. I jak się tego szumu pozbyć? Bo słuchajcie, próbowałem cuda, cudów, niewidów. Nawet zamówiłem specjalnie na Allegro i kupiłem kartę, przenośną kartę dźwiękową, czekajcie. O taką, że podczepianą na U S B, żeby naprawić to, tak. Eee, nie pomogło. Nic nie zmieniło, właściwie pogorszyło sprawę, bo jak podłączałem to pod tą kartę i słuchawki słuchałem, to część dźwięku w ogóle była wyciszona, na przykład słuchawki się wyłączały, i ten, a z mikrofonem nie było żadnej poprawy. Więc to jest to, więc jak ktoś ma jakieś pojęcie, czym to może być spowodowane i jak to naprawić, albo... No ja zawsze miałem problem z tymi kartami dźwiękowymi i z dźwiękiem. I oczywiście y, karta dźwiękowa w tym komputerze jest, y, to jest stacjonarny komputer i ona jest y, zintegrowana tak z procesorem. Więc jak ktoś ma jakiś pomysł, jak naprawić te szumy, to może dać znać. A jak nie, to ja najwyżej znowu będę załatwiał mikrofon na U S B, który nie ma tych szumów i tyle.
To tyle. W takim razie do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Ja w czwartek, w czwartek będę miał trochę czasu, poczytam wasze komentarze z reszty, w czwartek wieczorem z tych wszystkich dni po kolei. I postaram się ustawić wam jak najwięcej filmów. Myślę, że nawet da radę, że będzie po jednym filmie na dzień. Jakiś tam bonus z Europa Universalis pokręcony i jeden, jeden rzeczywisty, porządny mecz, odcinek właściwie. Jakiś tam konkursik w trakcie pójdzie na jednym odcinku z Wiktora Wrana, takiej nowej gry, więc będziecie mogli sobie zobaczyć. Polecam. No i właściwie to jest tyle. Do zobaczenia za tydzień. Na razie. Cześć. Film informacyjny, łapka w górę. I tak, jestem zmęczony i niewyspany. Na razie.